10. Obóz numer 22. Korea Północna. Jego inne nazwy to obóz Horyong lub obóz numer 22. Jest to miejsce przetrzymywania, zwykle bez wyroku sądu, dużej liczby osób uznawanych z różnych powodów za niewygodne dla władz w Korei Północnej. Przez jakiś czas największy tego typu obiekt na świecie. Obóz znajduje się w pobliżu granicy z Rosją i Chinami. Został założony w 1959 roku. Obóz zajmuje około 80 km² powierzchni. Otoczono go podwójnym ogrodzeniem z drutu kolczastego pod napięciem. Wokół ogrodzenia ukryto liczne pułapki oraz powbijano kolce w ziemię. Horyong podzielono na strefy, kolonie pracy, osiedle mieszkaniowe dla rodzin strażników, strefę administracyjną. Do obozu trafiają głównie osoby, które władze północno-koreańskie uznały za niepoprawne politycznie. W ramach zastraszania Koreańczyków do obozu wraz ze skazanymi często trafiają ich rodziny. Obecna liczba osób przebywających w obozie jest nieznana. Wiadomo jednak, że na obiekcie przebywa około 1000 strażników. Około 2002 roku udało się ukraść dokumenty z obozu pochodzące z lutego 2002. Dokumenty oznaczone jako ściśle tajne zawierały informacje o 39-letnim więźniu Juan Kwa, którego przeniesiono z obozu 22 w celu przeprowadzenia eksperymentów chemicznych. W latach 2011-2013 wykonano serię zdjęć obozu, które wykazały, że obiekt jest rozbudowywany. 9. Kolonia karna numer 5. Rosja. Znajduje się około 400 km na północ od Moskwy nad jeziorem Nowozero. To więzienie o zaostrzonym rygorze dla wcześniej skazanych w innych placówkach i innych niebezpiecznych więźniów. W 1997 roku więzienie zostało przekształcone w zakład, w którym przebywają wyłącznie więźniowie odbywający karę dożywocia oraz skazani na najwyższą możliwą karę. Niektórzy eksperci twierdzą, że więzienie jest wygodniejsze, a strażnicy mniej okrutni niż w innych rosyjskich więzieniach, w których przebywają osoby skazane na dożywocie. Jednak ciężko to zweryfikować, ponieważ jest bardzo mało rzetelnych informacji na temat tej placówki. Na początku w miejscu więzienia znajdował się klasztor, który został założony w 1517 roku przez świętego Cyryla Nowozero. Budynki klasztorne były wykorzystywane jako tło w filmie Wasilija Szuszkina Czerwone Róże z 1973 roku oraz były ukazane w niektórych opowiadaniach rosyjskiego pisarza Aleksandra Jaszyna. Po rewolucji październikowej w 1917 roku klasztor został przekształcony w więzienie, w którym przetrzymywano tzw. wrogów rewolucji. W placówce przebywa zaledwie około 200 więźniów. 8. Qingcheng, Chiny.
To elitarne więzienie w Pekinie, gdzie kary odbywają skorumpowani dygnitarze Komunistycznej Partii Chin. W więzieniu Qingchang na przedmieściach chińskiej stolicy odsiaduje swoje wyroki wielu spośród największych złapanych. Są wśród nich m.in. były szef służb bezpieczeństwa, były sekretarz partii w mieście Hongqing Bo Xilai, bliski doradca byłego prezydenta oraz wpływowy niegdyś generał. Od chwili powstania więzienie spowija aura tajemnicy. Według partyjnego dziennika Renmin Ribao zostało ono zbudowane w 1958 roku z pomocą ZSRR. Więzienie zostało rozbudowane w czasie rewolucji kulturalnej, kiedy również wystąpił problem przepełnienia. Od lat 90. ubiegłego stulecia do więzienia trafiają głównie wysocy rangą dygnitarze Komunistycznej Partii Chin skazani za korupcję. Qingchang jest jedynym chińskim więzieniem podlegającym Ministerstwu Bezpieczeństwa Publicznego. Pozostałe zakłady penitencjarne zarządzane są przez Ministerstwo Sprawiedliwości. Obecnie więzienie jest przepełnione. 6. ADX Florence, USA. Federalny kompleks więzienny w stanie Colorado nazywany jest Nowe Alcatraz lub Supermax, czyli supermaksymalny poziom bezpieczeństwa. Charakteryzuje się rzeczywiście wyjątkowym systemem zabezpieczeń, zarówno dla osadzonych, jak i pracowników. Więźniowie spędzają tutaj życie w minimalistycznie urządzonych izolatkach, żeby nie zrobić krzywdy ani sobie, ani innym. Przebywa tutaj prawie 500 najgroźniejszych więźniów, których pilnują strażnicy, kamery i czujniki ruchu. Każdy z osadzonych ma swoją celę wyposażoną m.in. w lustro zrobione z wypolerowanej stali i wmurowane w ścianę, łóżko oraz sedes. Główną karą w więzieniu jest deprawacja sensoryczna. Osadzony siedzi w niewielkiej celi w całkowitej ciszy. Bodźce wizualne są ograniczone do minimum, aktywność fizyczna prawie do zera. W celach następuje całkowite odcięcie od bodźców zewnętrznych. Więzień przez długie miesiące nie widuje strażników, a jedyną stycznością ze światem zewnętrznym jest pojawiające się we wnęce drzwi jedzenie. Rekreacja, edukacja, a nawet ewentualne programy odwykowe dla osób uzależnionych nie mają tutaj dostępu. ADX Florence owiany jest tajemnicą. Tylko raz wpuszczono na teren ośrodka media, a wizyta odbyła się w 2007 roku bez udziału kamer i aparatów. W placówce przebywa m.in. El Chapo, meksykański przestępca, przemytnik i handlarz substancjami niebezpiecznymi na skalę przemysłową, jeden z założycieli oraz przywódców kartelu z Sinaloi. 2. Carandiru, Brazylia. Jest to największe więzienie w brazylijskim mieście São Paulo, w którym odbywało jednocześnie kary do 30 tysięcy więźniów. Więzienie leżące w dzielnicy Carandiru, stąd jego nazwa, zasłynęło największym w dziejach Brazylii przestępstwem zbiorowym popełnionym przez instytucję rządową na obywatelach tego kraju.
W kwietniu 2002 roku więzienie pokazano polskiemu prezydentowi Aleksandrowi Kwaśniewskiemu podczas jego wizyty w tym mieście. We wrześniu tego samego roku, jako symbol przemocy i niehumanitarnych metod penitencjarnych, zostało zamknięte, a następnie 9 grudnia wyburzone. Ponad 30 lat temu wielkim problemem w więzieniu była plaga AIDS. W Brazylii w latach 80., a nawet jeszcze w 90. nie było żadnego programu pomocy medycznej dla więźniów chorych na AIDS. Ludzie w terminalnej fazie choroby teoretycznie mogli opuścić więzienie, bo istniały takie możliwości prawne, ale zabrakło świadomości gwarantowanego przez system dostępu do porady prawnej i adwokata. Każde więzienie rządzi się swoimi prawami i jest inaczej zarządzane. W Carandiru strażników było jak na lekarstwo. Za kilkuset więźniów odpowiadało 5-10 ludzi. Trudno w takiej sytuacji kontrolować, co się dzieje w celach i pawilonach. Kolejnym problemem była wszechobecna korupcja. W Brazylii wyroki z poszczególnych spraw się sumują, ale w jednym więzieniu nie można siedzieć bez przerwy dłużej niż 30 lat. Dlatego skazani cały czas liczą na to, że uda im się znaleźć jakiś trik, prawniczą sztuczkę, sądowy kruczek, dzięki któremu zostaną szybciej zwolnieni z tego więzienia. 1. Gitarama, Rwanda. Według doniesień zamkniętych jest tam około 7 tysięcy osadzonych, podczas gdy maksymalna pojemność więzienia to tylko 600 osób. Więźniowie więzienia Gitarama spędzają czas głównie w pozycji stojącej z powodu braku miejsca. Wiele organizacji praw człowieka protestowało przeciwko opłakanym warunkom panującym w więzieniu, ale nie udało im się poprawić sytuacji w tym miejscu, a to głównie przez nastawienie władz państwa właśnie do tego więzienia. Politycy uważają, że pobyt w więzieniu powinien być karą i nie ma co się przejmować warunkami panującymi wśród skazańców. Więźniowie nie mają zapewnionego ze strony państwa absolutnie niczego, większość z nich nie ma nawet butów, a znaczna część choruje przewlekle na gangrenę. Wśród 7 tysięcy więźniów jest tam kilkadziesiąt matek wraz z dziećmi poniżej trzeciego roku życia. Maluchy śpią z matkami na przepełnionych pryczach, jedzą to co one, czyli głównie fasolę, kukurydzę i maniok. Nie mogą wychodzić na podwórko, znają tylko więzienny budynek. Dziecko jest tam więźniem takim samym jak matka. Żyjąc w więzieniu jest zamknięte na relacje społeczne, nie umie mówić proszę, dziękuję, nie wie, jak wyglądają zwierzęta, ani skąd bierze się jedzenie.